Cześć wszystkim, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym odcinku wywiadów. Dzisiaj kolejny wywiad z ratownikiem medycznym, który jednocześnie prowadzi także kursy pierwszej pomocy, mianowicie cześć Adrian, witamy Cię w naszym studio i zaczynamy wywiad. Dobrze Adrian, w takim razie troszkę już wiemy, wiemy jak się nazywasz, ale przedstaw nam się dokładnie, kim jesteś, gdzie pracujesz, ile lat stażu, co lubisz robić. Zaczynamy.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Adrian Zadorecki, jestem ratownikiem medycznym od dwunastu lat pracującym w zespołach ratownictwa medycznego. Wcześniej pracowałem w szpitalnym oddziale ratunkowym, na sorze tak zwanym. Teraz jestem również wykładowcą na Collegium Medicum na kierunku lekarskim, gdzie uczę przyszłych lekarzy medycyny ratunkowej. Prowadzę także firmę szkoleniową w w w kropka kurs S O S kropka p l, gdzie uczę pierwszej pomocy, kwalifikowanej pierwszej pomocy, e, osoby wszystkie, które są zainteresowane tym tematem, ale także te, które muszą takie uprawnienia zdobyć, aby móc swobodnie pracować. Co lubię robić? E, oprócz pracy oczywiście w ratownictwie medycznym, dużą część zajmuje mi właśnie branża edukacyjna, gdzie uczę tej pierwszej pomocy na swoim kanale na YouTubie. Lubię w wolnych chwilach, których nie ma zbyt dużo, ponieważ żona i dzieci małe, które mam w domu, niestety zajmują mi ten wolny czas. Dzieci są naprawdę pożeraczem energii, e, ale no to jest taki wiek, gdzie, gdzie te małe dzieci trzeba wychować, aby potem móc z nimi swobodnie sobie pracować i, i działać w bardziej kreatywny sposób niż tylko przerzucając zabawki. Tak to już z małymi dziećmi jest. W wolnych chwilach lubię wędkować, lubię uprawiać sport, lubię chodzić na siłownię i tak wyglądają mój wolny czas.
Kolejnym pytaniem jest, dlaczego wybrałeś ratownictwo?
Ratownictwo medyczne wybrałem trochę z przypadku, a trochę z potrzeby radzenia sobie w sytuacji zagrożenia życia. Nie chciałem widzieć siebie jako osoby, która nie umie pomóc swoim bliskim, nie umie zareagować, kiedy druga osoba potrzebuje pomocy. Wielokrotnie byłem świadkiem wypadków jeszcze kiedy byłem dzieckiem, ponieważ wywodzę się z, ze wsi, z rodziny, gdzie pracowaliśmy na wsi, na gospodarstwie rolnym. Zdarzało się tam parę wypadków, nie wszyscy wiedzieli, jak sobie z tym poradzić. Nie chciałem, aby sytuacja taka się powtarzała, dlatego miałem taką potrzebę w sobie, aby umieć sobie radzić w sytuacji zagrożenia życia. Dlatego, dlatego chyba to ratownictwo e, wybrałem.
Teraz e, mały powrót, można tak powiedzieć, do przeszłości. Adrian, jak wyglądała Twoja szkoła, e, Twoja nauka, aby zostać ratownikiem? Możesz nam opowiedzieć o maturze, o licencjacie, jak się broniłeś, czy miałeś egzamin pisemny i praktyczny i jak one wyglądały.
Jak wyglądała moja nauka? Ukończyłem studia licencjackie na kierunku ratownictwo medyczne. Po studiach licencjackich poszedłem już do pracy jako ratownik medyczny w szpitalnym oddziale ratunkowym, a następnie w trybie dziennym jeszcze um, ukończyłem studia magisterskie ze zdrowia publicznego, dwuletnie. No i wcześniej oczywiście matura głównie z biologii, chemia, język polski, angielski. Taka matura nas obowiązywała i testy sprawnościowe na ratownictwie, które kiedyś były. Teraz tych testów sprawnościowych nie ma. Aby uzyskać tytuł ratownika medycznego, musieliśmy jeszcze napisać pis, pracę licencjacką oczywiście. Pisałem pracę licencjacką na temat wypadków nurkowych, sytuacji zagrożenia życia związanych właśnie z płetwonurkami, ponieważ też intensywnie nurkowałem swojego czasu. I musieliśmy oczywiście wykonać egzamin praktyczny, który składał się z scenariuszy symulowanych, czyli czyli odnaleźć się przy fantomach w stanie zagrożenia życia i po prostu wykonać dany scenariusz, czy to urazowy, czy reanimacyjny, czy związany z dzieckiem właśnie w stanie takiego zagrożenia życia.
Przejdźmy do teraźniejszości. Jak wygląda Twoja praca jako ratownik medyczny? Co robisz na co dzień? Co jest najcięższe w Twojej pracy? I oczywiście, co jest także najpiękniejsze w niej.
Okej, jak wygląda praca ratownika medycznego? No o tym można by opowiadać godzinami tak naprawdę, jak wygląda nasza praca. Ogólnie dzień taki standardowy w pracy ratownika medycznego zaczyna się od sprawdzenia całego ambulansu, całego sprzętu, który tutaj jest dostępny. Jeżeli ten sprzęt zostanie sprawdzony, no to możemy jakby realizować już wyjazdy i te wyjazdy, czyli te zgłoszenia, które do nas tutaj przychodzą na tablet i my wyjeżdżamy, no to są rozmaite, są stany zagrożenia życia, są też stany mniej zagrażające temu życiu, no i tych wyjazdów jest różnie. Tak naprawdę są dyżury, gdzie jeździ się całą dobę, a są dyżury, gdzie jest tych wyjazdów mniej. Nigdy nie wiadomo, kiedy nas jaki dyżur spotka, no ponieważ nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, ile będzie tych wypadków, udarów, zawałów. Często pogoda ma na to wpływ, często pora roku, kiedy, kiedy tych wypadków jest więcej. Natomiast nigdy nie wiemy, jak to będzie, o tym, co należy sprawdzać w tym ambulansie, jak to wygląda, jak przygotować się do tego dnia pracy. No to można by opowiadać naprawdę sporo. Może kiedyś do tego tematu wrócimy. Co w tej pracy jest najcięższe? Myślę, że dla każdego medyka najcięższe jest coś innego. Niektórzy będą mówili, że najcięższą dla nich jest umowa, że pracują na kontrakcie, nie na etacie. To ma swoje niestety wady. Dla niektórych najcięższe będą e, sytuacje związane ze stanem zagrożenia życia u dzieci, a dla niektórych wypadki komunikacyjne będą to najcięższe jakby sytuacje traumatyczne, dla innych zatrzymania krążenia. Natomiast myślę, że dla mnie jako ratownika medycznego e, nie ma takiej sytuacji najcięższej, gdzie nie mógłbym sobie z nią poradzić. To jest kwestia chyba wyboru, podejścia do życia i mentalności tego człowieka. Wybraliśmy ten zawód, jesteśmy ratownikami medycznymi i ciężkość tej pracy jest wpisana w ten zawód po prostu. Co w tej pracy jest najpiękniejsze? No to chyba to, że spotykamy człowieka w stanie zagrożenia życia i jesteśmy w stanie to zmienić, jesteśmy w stanie odwrócić ten stan zagrożenia życia. Mamy do czynienia z nieprzytomnym, który nie oddycha, a potem widzimy takiego człowieka po reanimacji, którą wykonaliśmy, gdzie chodzi z własną rodziną na spacer, czy to z wnukami, czy z dziećmi i cieszy się dalej życiem. No i to jest chyba najpiękniejsze w tej pracy. Myślę, że to, to, to jest powód do ogromnej satysfakcji, że ta praca ma rzeczywiście sens i wiele tych żyć udało się nam, medykom, czy, czy, czy mi tutaj w ambulansie uratować, czego jestem bardzo dumny i zadowolony.
A jak wygląda Twoja atmosfera w pracy?
No tak naprawdę różnie, tak jak między ludźmi. Często są sytuacje, gdzie jednych ratowników, z którymi pracuję, lubimy bardziej, drugich mniej, ale zawsze musimy zachować ten profesjonalizm i zawsze musimy dążyć dla dobra tego pacjenta. Też często ilość pracy przy zdawaniu pacjentów na sorze, kiedy tych pacjentów jest naprawdę dużo, czasami rodzą się pewne konflikty, no ale niestety tak, tak to wygląda. Musimy sobie z tym radzić, zachować ten profesjonalizm i starać się nie wyładowywać tych negatywnych emocji przede wszystkim na swoich kolegach w pracy, czy na personelu, czy na, najbardziej na pacjentach oczywiście, a raczej rozładować te emocje w inny sposób, nie wiem, uprawiając sport na przykład po dyżurze, aby nie dopuścić do tego, żeby coś złego zdziało się z naszą psychiką.
Opowiedz nam także o tym, dlaczego zdecydowałeś się nauczać ludzi pierwszej pomocy.
Zdecydowałem się uczyć innych pierwszej pomocy dlatego, ponieważ widziałem ogromny deficyt w tym, że ludzie nie potrafią udzielić tej pierwszej pomocy. Kiedy my przyjeżdżamy do pacjentów, kiedy ludzie nie reanimują swojego ojca, matki czy swojego dziecka, nie potrafią wykonać manewru w zadławieniu, czy nie potrafią zatamować krwotoku, no to niestety dochodzi do sytuacji, w której reanimacja nasza się jest nieudana, no i jest ogromna tragedia wśród rodzin, a przecież ta pierwsza pomoc jest bardzo istotna i dzięki temu, że to Państwo zaczynacie e, tą pierwszą pomoc udzielać, to my mamy szansę na to, żeby tego człowieka podtrzymać przy życiu, przekazać go w szpitalu, gdzie będzie miał wdrożone dalsze leczenie. No i to mnie motywuje. Lubię po prostu uczyć, lubię przekazywać swoją wiedzę popartą przykładami z życia, dzięki czemu ta wiedza nie jest suchą teorią, a rzeczywiście te case study z moich dyżurów mogę przedstawić na szkoleniach i w sposób ciekawy, angażujący pokazać moją pracę, o tym, Jak ważne jest to ratownictwo, jak ważna jest ta pierwsza pomoc i przekonać ludzi, że to nie są nudne szkolenia, gdzie tylko są slajdy, które ktoś czyta. To naprawdę warto wiedzieć, warto umieć dla samego siebie, dla własnych rodzin, tym bardziej, że osiemdziesiąt procent przypadków stanu zagrożenia życia właśnie e, realizujemy w domach u pacjentów, czyli w naszych własnych mieszkaniach, własnych domach. Tam najczęściej dochodzi na przykład do zatrzymania krążenia. osiemdziesiąt procent zatrzymań krążenia ma miejsce właśnie w domu.
Jaki był najsmutniejszy dzień w Twojej pracy, a jaki najpiękniejszy?
Najgorszy, taki najsmutniejszy dzień w mojej pracy, no trudno jest mi tutaj powiedzieć i o takim najgorszym dniu. No ale były to sytuacje najczęściej związane z dziećmi, na przykład reanimacja dzieci, czy poronienie kobiety ciężarnej, kiedy te dzieci straciła i była też w ciężkim stanie, kiedy to było dziecko rozjechane przez samochód, które szło do pierwszej komunii i niestety nie przeżyło tego wypadku. To są na ogół takie zdarzenia, gdzie też młodzi ludzie odbierają sobie życie, siedemnasto-szesnastolatkowie. Były to sytuacje z powieszeniem na przykład, czy z podcięciem sobie żył. No są to takie sytuacje dla mnie jakby może najsmutniejsze, budzące takie moje wewnętrzne jakieś emocje, ale staram się zawsze nad tymi emocjami jednak panować. Po tylu latach pracy człowiek troszeczkę inaczej do tego podchodzi niż od razu po studiach, gdzie naprawdę czeka na każdy wyjazd z utęsknieniem. Teraz jestem raczej bardziej stonowany i te emocje potrafię trzymać na wodzy przy sobie. Tego chyba trzeba się po prostu nauczyć. Najpiękniejszy dzień w Twojej pracy? No to jest chyba taka reanimacja pana Stasia, który żyje do dzisiaj już przez osiem lat po reanimacji, nadal żyje i cieszy się w miarę dobrym zdrowiem, chodzi na spacery ze swoim wnukiem. Najpiękniejsze chwile to są w ogóle wtedy zawsze, kiedy możemy pomóc temu pacjentowi, kiedy on wyjdzie ze szpitala, kiedy dalej cieszy się swoim życiem. I wiele takich sytuacji było. Mam nadzieję, że, że ci, którzy mnie oglądają, a mieli świadczone usługi przez pogotowie ratunkowe, no to też mają to poczucie, że rzeczywiście to pogotowie ratunkowe pomaga wraz ze świadkami zdarzenia, którzy tej pierwszej pomocy udzielają.
Dziękuję Ci za wywiad i że zdecydowałeś się yy, poodpowiadać na moje pytania i życzę Ci oczywiście powodzenia. Pa! No cześć! Zapraszam Cię na poprzedni film. Tutaj możecie go zobaczyć i w niego kliknąć. Jeszcze nie kliknęłeś? No kliknij!